Ania ma 21 lat. To młoda, uśmiechnięta dziewczyna, która mimo porażenia mózgowego każdego dnia pokazuje ogromną siłę ducha. Porusza się na elektrycznym wózku inwalidzkim i na co dzień mieszka z mamą na pierwszym piętrze bloku. Niestety brak windy sprawia, że każde wyjście z domu to ogromny wysiłek. To mama musi wnosić i znosić Anię po schodach, co jest nie tylko wyczerpujące, ale i niebezpieczne. Ania marzy o tym, by móc sama, kiedy tylko poczuje taką potrzebę, wyjechać na świeże powietrze, do ogrodu, spotkać się z sąsiadami, po prostu poczuć się wolna i niezależna. Taką możliwość dzisiaj daje jej zamontowana winda, a w zasadzie ruchoma platforma schodowa. Zainstalowane urządzenie kosztuje niemal 60 tysięcy złotych. Połowę tej kwoty udało się już zebrać działaczom Fundacji Dźwiękoszczelni. Drugiej połowy jeszcze brakuje. Każda, nawet najmniejsza pomoc ma ogromne znaczenie. Razem możemy sprawić, że życie Ani stanie się łatwiejsze, a jej codzienność pełniejsza, lżejsza i choć odrobinę piękniejsza. Panie Grzegorzu, jesteśmy tutaj u naszej 21-letniej Ani. Ani, której wy bardzo mocno pomagacie i pomagacie nie od dzisiaj. Pomagacie, ponieważ zamontowaliście dla Ani tutaj windę, taką schodową można powiedzieć, która jest już zamontowana, działa, całkowicie jakby pomaga Ani w poruszaniu się takim codziennym, natomiast jeszcze potrzebujecie środków, żeby ją do końca zapłacić. Jak ta sytuacja wygląda?
Jest to tak, na początku wpłacona była zaliczka. Dzięki tej zaliczce mógł być wykonany projekt. Jak teraz widać, już może mogła ona zawisnąć w tym tygodniu. Tak naprawdę zawisła i wisi dopiero tydzień niecały. Od kilku dni jest już poustawiana, zaprogramowana i jeździ jak należy. Do tej pory Ania była noszona na rękach, było to bardzo uciążliwe, niebezpieczne. No i codziennie trzeba było się z tym borykać. A teraz jest to łatwe, przyjemne, trwa to krótko i jest bardzo dużym udogodnieniem dla całej rodziny Ani. Tak samo i dla samej Ani. I tutaj jest teraz apel do wszystkich mieszkańców Wałbrzycha i nie tylko, i okolic. My potrzebujemy 59 tysięcy. Firma, która zamontowała windę, dała nam taki kredyt zaufania, dała nam czas, żebyśmy nazbierali te pieniążki. Ten czas trwania naszej akcji to jest do końca października. Zbiórka, która została założona przez rodzinę Ani, wygasa 25 października. Do tego momentu, na dzień dzisiejszy, potrzebujemy 19 tysięcy. Wczoraj było potrzebne 20, dzisiaj już potrzebne jest jeszcze 19. Na tej zbiórce wyświetla się suma oraz ilość dni do zakończenia akcji. Od dzisiaj jest 17 dni do zakończenia naszej akcji. Tam jest na chwilę obecną kwota 9 tysięcy z hakiem. Docelowo ma być 28. Bardzo Was prosimy o wsparcie, bardzo Was prosimy też o Rozgłaśnianie, rozpowszechnianie tej akcji. Czasu jest niewiele, ale bardzo w to głęboko wierzymy, że się wszyscy dołączą.
Prawie połowę udało Wam się już zebrać. W jaki sposób?
Udało nam się zorganizować dwa koncerty charytatywne przy współpracy Urzędu Miasta Szczawna-Zdrój oraz drugi koncert przy współpracy Urzędu Miasta Wałbrzych. Były to koncerty, festiwale muzyczne. Opieraliśmy się na tym, że zapraszaliśmy różnych muzyków. Sami również tworzymy grupę rockową Proca. To była taka główna siła napędowa. Zawsze gramy dla Ani. <laughs> I zaprosiliśmy inne zespoły, które bardzo chętnie się w to wszystko zaangażowały i włączyły. Też lokalni wykonawcy tutaj brali w tym udział. Też masa, masa firm, masa ludzi dawała nam vouchery, masa jakichś przedsiębiorstw, restauracji, wiele marketów różnych. To było tak dużo ludzi, że trudno teraz w ogóle, nie chciałbym wymieniać z nazwiska, bo kogoś na pewno pominę i zapomnę, bo to było ponad 80 osób, trudno wszystkich spamiętać, ale cały czas jeszcze się do tej akcji dołączają i ta akcja jeszcze nie jest zakończona. Jeszcze cały czas ta akcja trwa, bo z różnych źródeł te pieniądze napływają. Głównie już teraz właśnie na tą zrzutkę, o której mowa, którą reklamujemy. I to już jest jakby ta ostatnia finałowa akcja. Teraz skupiamy wszystkie siły na tym, żeby jak największa ilość tych datków już nie w postaci fantów, ale w postaci pieniędzy wpłynęła na naszą zrzutkę.
Czyli można powiedzieć, że Wałbrzyszanie ogromne serce mają.
Mają ogromne serce. Jest bardzo dużo ludzi takich anonimowych, o których nie słychać. Na przykład na koncercie, na festiwalu, na Poniatowie, na otwartym polu, gdzie sprzedawaliśmy ciastka po 5 zł, ludzie potrafili przyjść i zostawić 300 zł za takie ciastko. No taka godna postawa. Przychodzili pomimo tego, że pogoda w sobotę na początku naszego festiwalu nie dopisywała. I tak przychodzili z parasolkami, zostawiali pieniążki i przytulali się do Ani i szli do domu na chwileczkę, żeby tylko wziąć w tym udział. Także jesteśmy bardzo, bardzo wdzięczni i widzimy, jak to działa, że te serducha są, tylko trzeba ludzi zachęcić. <laughs>
Czyli parę dni kończymy projekt windy i lecicie dalej na skrzydłach pomocy.
Lecimy, mamy już kolejną akcję charytatywną, o którą Was oczywiście Telewizję DAMI poinformujemy, bo już nieraz nas wspieracie i jesteście z nami też od początku tak naprawdę z Anią, bo i w Szczawnie nakręcaliśmy razem reklamówkę i o tej akcji też będziemy wspominać. Na chwilę obecną jeszcze nie mamy dopiętych formalności, to troszeczkę jeszcze zostawię w niepewności wszystkich widzów i słuchaczy, ale na pewno jak tylko będziemy coś wiedzieć, to poinformujemy Was o tym.